Będziemy strzelać petardę, nie? Dobra, Diego będzie nam postawić na stanowisko. O, chodź, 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 zostań to tam. Jesteśmy w parku. Nic nie widać. Ciemno jest. Księżyc. Mamy tu butelką.
Już strzelaliśmy parę, więc dlatego jest para.
Dobra.
Tutaj jest to. Teraz ja biorę kamerę. Nie robić tego w domu.
Dobra. Gdzie mam zapałki? Czekaj. Widać mnie?
Nie.
Trochę bliżej. Chodź tutaj bliżej. Czekaj, zapałki. Gdzie ma? A, tu mam. Zapalniczkę.
Czekaj, ja wezmę latarkę. Ja wezmę latarkę. Żeby było podwójne światło.
To nie opuść telefonu. Widać?
Aha.
Lepiej?
Tata będzie zapalał rakietę.
Dobra. Uwaga.
Nie robić tego w domu.
Widać? Biegamy.
Zobaczymy, jak to będzie. Jedną rakietę tylko.
Uhu! <laughs>